Cześć, z tej strony Kuba Kaźmierczyk, fotoblogia kropka p l. Dzisiaj pokażę Wam nową aplikację od Adobe. Jest to e, aplikacja na iPada. E, nazywa się Photoshop Mix i chciałbym wam podzielić się z Wami moimi spostrzeżeniami na temat tej aplikacji, e, pokazać Wam, jak ona działa i tak naprawdę co dostajemy, ściągając tę aplikację na naszego iPada. To jest jej główny e, interfejs. E, ja bawiłem się dzisiaj tak naprawdę od, od samego rana tą aplikacją i bardzo szybko wyrobiłem sobie na jej temat zdanie. E, otworzymy sobie jakieś zdjęcie, e, tak abyście mogli zobaczyć, e, jak, jak działa właśnie ta aplikacja. E, jeśli chodzi o miejsca, skąd możemy wziąć te zdjęcia, e, jest to przede wszystkim e, dysk naszego iPada, możemy bezpośrednio zrobić zdjęcie, jest to e, dysk Creative Cloud, e, czyli możemy powiedzmy z naszego komputera powrzucać zdjęcia do, do folderu Creative Cloud i one wyświetlą nam się tutaj, ale aplikacja nie czyta rawów. E, mamy również możliwość otwarcia zdjęć z Lightrooma. Jeśli mamy nową e, aplikację Lightroom, jest to, aplika-, jest to, jest to program, który e, jest jakby kupiony przez chmurę i umożliwia e, również działanie poprzez e, aplikację mobilną, e, to wtedy synchronizując, e, synchronizując, e, różne kolekcje możemy otworzyć je na naszym iPadzie. Ale co ważne, nie pracujemy na rawach, a pracujemy na niezbyt dużych J P G-ach, ponieważ e, dłuższy bok tego, tego zdjęcia ma tysiąc dwadzieścia cztery piksele, e, więc jakby nie możemy wykorzystać tych zdjęć w żaden sposób profesjonalnie, ponieważ no, rzadko kiedy potrzebujemy aż tak małej rozdzielczości, tak małego rozmiaru zdjęcia. E, możemy również pracować na zdjęciach, które pobierzemy z naszego profilu na Facebooku. E, ja otworzę jedno ze zdjęć i pokażę Wam, e, te podstawowe funkcje, które, e, mamy właśnie w tej aplikacji. Możemy zastosować, e, jedną, e, z czterech korekcji, czyli jest to korekcja ekspozycji, kontrastu, przejrzystości i nasycenia. Możemy również zdać się na automat. E, wtedy te elementy zostaną, e, dobrane właśnie przez tę aplikację, ale co ważne, nie mamy możliwości zmiany, ponieważ no ja w tym momencie mogę zmniejszyć sobie ekspozycję do minus siedemdziesięciu, a jeśli mamy włączony automat, nic tak naprawdę się nie stanie, więc tak naprawdę jeśli cokolwiek, e, chcielibyśmy zmienić w automatycznym, e, działaniu tej funkcji, to nie mamy takiej możliwości. Mój iPad też nie jest najnowszy, więc, e, generowanie tego, e, ładniejszego podglądu nie trwa zbyt krótko, aczkolwiek aplikacja działa całkiem sprawnie, dopóki się nie zawiesi, a zawiesiła mi się już trzykrotnie tylko podczas nagrywania poradnika. Wcześniej zawiesiła się chyba jeszcze z dwa razy. E, mamy możliwość nakładania różnych filtrów, one przypomina-, przypominają troszeczkę te, e, instagramowe. Wybierzemy jeden z nich. E, jakby największym minusem tego wszystkiego jest w tym momencie to, że nie mamy możliwości, e, wpływania na moc tego filtra.
Więc jeśli inżynierowie z Adobe stwierdzili, że filtr Twin Peaks ma wyglądać tak, to nie mamy możliwości zmiany jego mocy. Za to mamy możliwość nakładania go selektywnie na, na to zdjęcie. Możemy zdać się na automatykę wybierania krawędzi w narzędziu Smart. Działa to całkiem nieźle, ale możemy też wybrać podstawowe nakładanie tego filtra, czyli po prostu tam, gdzie najedziemy palcem, tam on się pojawi. Czy ja z tego będę korzystał? Z pewnością nie. Szczerze mówiąc, nie jestem fanem tych filtrów, które są zainstalowane właśnie w tej aplikacji. Poza tym nie mamy możliwości zmiany ich mocy działania, a selektywne nakładanie to już jest zupełnie nie dla mnie. Mamy możliwość wycinania różnych elementów z tego zdjęcia, ale to pokażę Wam przy okazji innego zdjęcia. Kadrowania. Możemy dowolnie kadrować to, to zdjęcie, jak również mamy tutaj różne proporcje boków. Mamy również jeszcze trzy dodatkowe funkcje i one są o tyle ciekawe, że jakby działanie ich nie jest, nie dzieje się w naszym iPadzie, ono dzieje się gdzieś tam w chmurze. Zaraz Wam pokażę to na przykładzie chociażby wypełnienia z uwzględnieniem zawartości. Zamaluję sobie delikatnie Akropol. Niestety jakby te korekcje nie są tak dokładne, ponieważ malowanie palcem po ekranie na pewno nie jest tak dokładne jak malowanie chociażby po tablecie takim graficznym albo, albo nawet myszką. Powiedzmy, że zaznaczyliśmy z grubsza ten Akropol, klikamy w przycisk Fill. W tym momencie zdjęcie ląduje gdzieś na serwerach Adobe i tam jest przetwarzany, tam jest usuwany właśnie ten, ten Akropol i w tym momencie jest ściągany ten efekt. Jak sobie to radzi? Raz lepiej, raz gorzej, ale jakby największym minusem działania tej funkcji jest to, że za każdym razem pojawia się taki dziwny niebieski pasek pod naszą korekcją, więc szczerze mówiąc nie wiem, czym jest to spowodowane. Pewnie ktoś tego po prostu nie dopracował i, i działa to tak, że raczej ciężko z tego, z, z tego skorzystać podczas no, takiego codziennego używania. I co ważne, jeśli chodzi o to, o te funkcje, które, które mamy tutaj, czyli te, te trzy funkcje Upright, Shake Reduction i Content Aware Fill, one działają tylko w momencie, kiedy jesteśmy połączeni z internetem. I co ciekawe, kiedy nie byłem połączony, nie byłem podłączony do internetu i wybrałem jedną z nich, to aplikacja poinformowała mnie, że one niedługo będą płatne, bo są to funkcje premium. Bo warto wspomnieć, że cała, cała aplikacja jest darmowa. Przejdziemy sobie w tym momencie do innego zdjęcia.
Ja wybiorę zdjęcie, gdzie będę mógł pokazać Wam, jak można wycinać różne elementy. Będę chciał wyciąć tego pana i po prostu używając narzędzia inteligentnego zaznaczania. To akurat narzędzie radzi sobie raz lepiej, raz gorzej. Ciężko, ciężko powiedzieć, jak będzie działało na Waszych zdjęciach. Ja szczerze mówiąc jestem średnio zadowolony z działania tego, tego narzędzia. Oczywiście do jakiegoś tam takiego, bym powiedział, hobbystycznego zastosowania może być, ale jeśli chcielibyśmy zrobić coś, może nie profesjonalnego, ale coś, co ma wyglądać dobrze, to, to już nie ma, nie możemy zbytnio na to liczyć. Oczywiście możemy delikatnie poprawić krawędzie. Działa to jakoś, ale, ale raczej, no raczej też nie będę z tego korzystał. Ok, i powiedzmy, że, że zaznaczenie zaakceptowaliśmy. No, tu jakieś w ogóle dziwne rzeczy się zrobiły w tym momencie. Wybierzemy tło dla tego pana. Powiedzmy, posadzimy go w klatce obok ptaszków. No już pomijam to, że, że nie, nie miałem zdjęcia, <laughs> gdzie, gdzie był cały, aczkolwiek no w tym momencie jeszcze ta aplikacja coś dziwnego zrobiła i zupełnie poszarpała te krawędzie. Nie wiem, od czego, od czego to zależy. No jeśli zdecydujemy, że takie zdjęcie jest ok, to możemy zapisać je jako P S D i akurat ono zostanie zapisane w naszej chmurze i zaraz pokażę Wam, jak będzie to otwierane w Photoshopie. No i zobaczymy sobie, co trafiło do naszego Creative Cloud Files. Wchodzimy w Photoshopa i rzeczywiście jest to zdjęcie, jest to zdjęcie pojawiło się. Tak jak wspomniałem, ono ma tylko tysiąc dwadzieścia cztery piksele na dłuższym boku, więc jest dość małe. No i tutaj ten pan, którego wycięliśmy, on jest jako, jako nowa warstwa z maską taką, że po prostu ona ukrywa tło, czyli to, co znajduje się za panem. No i tak jak wspomniałem, jest, no moim zdaniem on jest dość średnio wycięty, ciężko wyciąć to lepiej po prostu dotykając ekranu. Tutaj zadziałało coś jeszcze nie tak, więc moim zdaniem ta aplikacja będzie służyła tylko i wyłącznie do jakiejś tam, do, do zabawy, bo, bo nie wyobrażam sobie, żebym móc tego używać gdzieś w jakichś bardziej profesjonalnych zastosowaniach. Jeśli chciałbym komuś zrobić psikusa i wstawić go na przykład do klatki z ptakami, ok. Ale jeśli chciałbym wykorzystać to do czegoś bardziej profesjonalnego, już zupełnie, zupełnie nie. Szczególnie, że tak naprawdę ciężko pracować na, na większych plikach, wtedy to wszystko trwałoby dłużej, a mając nie najnowszego iPada, to praca na plikach, które mają nawet te tysiąc dwadzieścia cztery piksele na dłuższym boku, jak widzieliście, wcale nie, nie działało to aż tak płynnie, więc no, myślę, że, że przy większych plikach byłoby jeszcze gorzej. Jeśli macie iPady, zainstalujcie tę aplikację, a ja chętnie posłucham, co wy o niej sądzicie. To byłoby na tyle, dzięki i trzymajcie się, cześć!